Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Metra dwa tysiące trzydzieści trzy. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, więc ciśniemy dalej, bo Bourbon coś gada.
Of me. But you made it. Thought you were a goner.
Aha, bo ja se, ja se kucam niepotrzebnie.
We're almost there. Just one courtyard left.
No dobra, jeszcze niby tylko jedno podwórko, więc zobaczmy, co nas tu jeszcze czeka na tym jednym podwórku. Na szczęście nie jestem już sam, to zawsze trochę, trochę otuchy dodaje.
Stop.
O, bitches!
There's
Gdzie on pobiegł? Tutaj, dobra. To idę za nim. <laughs> Jak nas zje, to obydwu. Obu.
Let's get moving along.
No dobra, to ciśniemy. Beach.
Shit! Can you hear this?
No, słyszę. Chyba tak się...
Let's fall back a bit.
Chyba tak zrobimy. O kurde. Yy, Bourbon, gdzie jesteś?
The fox! You take me!
Jezus Maria, co on robi? Ja też chcę taką pukawkę. <laughs>
Don't eat yellow snow!
Dobra. Skubany, jaką ma strzelbę. Gościu za nami, nie? Także radzę uważać troszeczkę. Co on robi po prostu z tym... Dzik! Dzik szatan. Przecież ja mu tu w ogóle potrzebny nie jestem. Tym bardziej, że nie trafiam i tak, <laughs> więc... Dobra. Temu chociaż tą resztkę amunicji w twarz. Ten, jakie tu obroty robi jakieś w ogóle. Co tu się dzieje? Dobra. Uuu. O, o, bitch! E, ten, jak ci tam, Bourbon, uważaj, bo bitche przy, przyleciały. Ała! Ała, gdzie mam biec? Eee. Kurwa, zablokowałem się. Eee. No. Okej, dobra, mało brakowało, chyba. Tam się zaciąłem na bramie i myślałem, że już po mnie.
As we went underground, it struck me that my city was now a foreign and hostile place.
Dobra. Zeszliśmy pod ziemię, dotarło do mnie, jak obcym i nieprzyjaznym miejscem stało się moje miasto.
I felt safe here, in the darkness of the metro.
Bezpiecznie czułem się tutaj, w ciemnościach metra. Tym bardziej, że Bourbon podobno miał przyjaciół na Sucharewskiej.
More so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station.
Listen carefully. The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around. If we don't see my friends, we get the hell out of here.
Aha, to już jesteśmy na jakiejś innej stacji, tak? No dobra, spoko, to w sumie... W sumie nie będę narzekał, że już nie jesteśmy na powierzchni. Chociaż nie było tak źle, tam trochę sneaky, sneaky, fajne sprzęty znalazłem.
I remember this crate. Let's just...
O Jezus, co to tu jest po lewej stronie na ścianie? Jakiś taki niby pająk, niby... Yy, nie znoszę pająków. Jakby co.
Shit, I can't fit.
Okay, you just stay here.
Jak nie zmieścisz się? Zmieścisz się. Eee, to tam jest cały czas. No chyba, że mówiłeś o tych małych krateczkach, to się nie zmieścisz, to faktycznie.
First in,
Okej.
Hold it! Who are you? Hey, give me some light. Oh, ho, ho! Who do we have here? It's Bourbon the Huckster.
Wyczuwam kłopoty.
Look who's talking. Take me to your boss. I have business with him.
The boss? But of course! Ugh! Then to the boss it is!
O, słychać dźwięki uderzeń pięścią w
Where else would you like to go, huh?
Okay, that's enough.
twarz, więc jest grubo.
Or else we'll have to drag him.
Move it. We'll finish this later.
Move it!
No dobra, to chyba było na tyle towarzystwa Bourbona. Długo się nie nacieszyliśmy. No i co teraz?
See if he's forgetting something. I don't see his stuff around.
Yeah.
Uuu, dobra, chyba będę miał tą fajną pu-, nie, nie będę miał, dobra.
Yeah. There's nothing but the rats here.
Okay, let's go then.
A, już myślałem. Chociaż nie, no chyba to weźmiemy, nie? Czy nie? Ej, jest kałach, którego mi obiecał. <laughs> Brać? A. No weźmy, kurde. Czemu nie? W końcu miałem... Chociaż to, tą pukawkę już mam trochę odpicowaną, no. Szkoda mi jej trochę. Całkiem przyjemnie się z niej strzela. Kurde, nie wiem, może rewolwer? No ale rewolwer też mam już, o, proszę bardzo. Jaki mam odpicowany rewolwero. A bo ja wam nie pokazywałem chyba. No, bo to, bo to się... Jezus Maria, ale paskudztwa. Blech. No, bo, bo ten, bo to się tam nie... E, nie nagrało się, ale taki sobie... Tak sobie rewolwer przerobiłem tutaj z prawej na dole. Widzicie, jaką mam kurna <laughs> strzelbę. Ej, dobra, bo ja cały czas w, w masce jestem, nie? Mogę ją ściągnąć? No właśnie, bez sensu chyba ją teraz. Chyba że to jest trujące, ale raczej nie. Eee, no nie wiem, kurde, mam taki dylemat. Nie, zostawię sobie to jednak. Może to jest głupia decyzja, ale... A tu wyjdę? O, mogę tu wyjść, ale nie chcę. Kurde, ja nie mam... Na tym mam tłumik. Właśnie. Miałem mówić, że nie mam tłumika, jak będę musiał do kogoś strzelać, to nie, nie, nie będę mógł po cichu, ale mogę, bo przecież mam tutaj tłumik. Cholera, cały czas nie wiem, co z tym kałachem. Dobra, idę. E, czy brać jednak tego kałacha? Czekajcie, bym tu... Pad przeszkadza mi w manewrowaniu myszką. E, dobra, wezmę kałacha. Trudno. <laughs> Najwyżej. Ale miałem obiecany, więc biorę. Dobra. No to jesteśmy. I co teraz w ogóle? Gdzie mam iść? A, muszę przytrzymać. Ua!
Co to był za dźwięk? Że mnie widzą, czy co? Dobra, tam gdzieś mam iść. To mógł być taki dźwięk. Nie wiem, mogę do nich strzelać, czy po prostu mam się przekraść? Bo kurde, nie chcę ich zabijać, jak nie muszę, nie? Bo będzie znowu zła karma i, i tyle. O, muchy. To sobie zgasimy. Będzie zła karma i tyle z tego wszystkiego będzie. No ale jakoś tam koło nich przejść muszę.
What the hell's your problem?
Mógłbym mu niby tutaj ładnego headshota sprzedać, ale chyba nie o to chodzi. Czekajcie, tam też jest, ich jest od cholery. Ja się nie przekradnę tutaj. Tu nie przejdę, bo ten mnie zobaczy. Tu nie przejdę, bo ci mnie zobaczą. Chyba że gdzieś dołem tutaj mogę? Tak nie bardzo widzę cokolwiek, nie? Zaświecę sobie na chwilę. To ja sobie tu popatrzę. No ale nie, nic mi tu... A jakiś objective? Wow, chwila. E, no, zobaczył mnie. No dobra, to jedziemy już, trudno. Jak mnie zobaczyli, to mnie... Zgubili mnie? Ej, zgubili mnie. O, w dupę. Piu, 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 piu. Dobra, jebać to. Kalasznikow! Już? Udało się? No, nie jestem dobry w skradaniu. Wow, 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 wow. A szkoda, bo myślałem, że jestem. Nie jestem dobry w skradaniu, nie jestem dobry w strzelaniu, to po co ja w to gram w ogóle? Ła, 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 ła. Dużo ich tu. God damn it. Z każdego, z każdego jednego zakamarka mi tu wyłażą. Eee, dobra, spokój czy nie? Nie wiem. Pójdę się tam rozejrzeć trochę. E, no na pewno nie spokój. To by było za... Wow! Wow, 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 wow! Strzelam na oślep. Nic nie, nic nie widzę, nie żyję, nie żyję. Apteczka. Uuu, uciekam. <laughs> Jezus. Nic nie widzę. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Chciałbym rzucić granat, ale nie wiem za bardzo jak. Przypadkiem mi to wyszło wtedy, ostatnio, kiedyś tam. Czekajcie, to może jakieś sterowanko albo coś takiego. Opcje, sterowanie, klawiatura, broń. Eee, dodatkowa broń C? Nie, no na C się... Ej, nie, to może być to. <laughs> To może być C faktycznie.
Też nie wiem, czy to coś dało. U. Jebło na pewno. Dobra, za, zabity. A, to chyba nie było opcji, żeby się poprzekradać po prostu. Było ich zwyczajnie za dużo. Gdzie tam jesteś? Tam jesteście. A ja mam jeszcze jeden granat. Łapcie, koledzy. Yep. Make that suka pay. Suka bliat. A masz. <laughs> Ja ci dam, suka pay. Ten co? Ten co tak wisi po prostu, dobra. To miałeś rewolwero, mnie interesuje, ale tu trochę ammunition pewnie ten dorwę. O, do strzelby już mam... Gdzie, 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 gdzie? Do strzelby już mam max ammo, a nie używam strzelby nawet. Dobry ten kałach. To była dobra decyzja, żeby go jednak zabrać. No dobra, to rozejrzyjmy się tu trochę. Jeszcze. Ciekawe, czy dało się tu przekraść. Pewnie tak. Tylko ja jestem taki... Wow, co to, co to, co to, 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 co to, to, to? Aha, strzelba tylko z jakimś tym. No ale jak mówiłem, nie używam strzelby, więc... Mam mój rewolwero. Jakby co. O, to też coś ciekawego. O, to jest amunicja do tej mojej cichej pukawki. Tu ammunition, tu ammunition. Dobra, co to jest za broń? Tak z ciekawości. O, też jakiś. Aha, to jest to, co miałem, tylko troszeczkę inaczej przerobione niż mój. Dobra, to nie, to kałach. Zdecydowanie. Ammunition. Dobra, nie wiem, czy jeszcze się muszę skradać, czy nie. Raczej hałasu tutaj dość narobiliśmy, więc cały... O, rewolwer z tłumikiem, spoko. Tu jakaś strzelba z tłumikiem. Fajne rzeczy mieli. No ale niestety ja już mam swoje fajne rzeczy. E, bateria się czerpie, dobra, to musimy sobie napompać. Okej. I jedziemy dalej. Poprzeszukujemy ich tutaj. Na szczęście nie muszę już, e, nie jestem, nie jestem ograniczony, jeśli chodzi o filtry na masce. Już sobie mogę przeszukiwać teraz dowolnie, jak mi się tylko podoba. Do, podoba. Dobra, zmienię na moją e, sneaky pukawkę, bo może trzeba będzie coś sneaky jeszcze podziałać. Więc lepiej mieć sneaky pukawkę. O, ammunition, znaczy się ten. Pienie, pieniądze. Pieniądze jako ammunition. Eee, no dobra. Gdzie teraz? Aha, tam na, na, mogę wejść na górę? Nie. O, mogę. Dobra, to nie chcę na razie. Eee, nóż, radyjko. Dobra. Eee, nie wiem, gdzie mam iść, więc pójdę tam, gdzie po prostu coś się dzieje. W sensie pójdę tam, gdzie mogę iść po prostu. Drzwi. Zobaczmy.
Co za drzwiami? No szkur! <laughs> Trzeba było iść po cichutku. To by nie było problemu. No ja nie umiem się skradać, no. Lubię, ale nie umiem. To jest tak jak ze wszystkimi grami praktycznie, w które gram. Lubię w nie grać, ale nie umiem. <laughs> Dobra, ej, a całkiem nieźle mi idzie. Nie wiem, czy przeciwnicy nie są za bardzo rozgarnięci po prostu, czy ja jestem taki niesamowity. Dobra, wyłączę latarkę i spróbuję mu tam... A, dobra, to mu nie spróbuję. Bo się... Nie świeć mi po oczach, nie, nie wiesz, że laserem nie wolno po oczach? Co za gościu? To dzieci w podstawówce wiedzą. Ale go ściągnąłem pięknie. Dobra, tam idzie jeszcze jeden. A, tego tam raczej nie, nie ściągnę, bo on tam jakieś cuda wyczynia. Nie wiem, czy ja go trafiam, czy on tak tańczy dziwnie po prostu. Huh. Dobra, może nie będę za bardzo marnował amunicji z tej pukawki. Uuu, <laughs> ale bym przegapił, nie wierzę. E, więc podkradnijmy się tam. Oj, czekajcie. Cholera jasna. Chciałem się podkraść z kałachem. Dobra, idziemy. To jest, to jest człowiek? No, to był człowiek. E, mogę sobie włączyć w opcjach ten, znaczniki trafień, ale nie chcę chyba. Ej, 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 ej. Mogę przestrzelić przez osłonę? Nie mogę, szkoda. Kałachem przez drewno się nie przestrzela, naprawdę? Co to jest za kałach? <laughs> Głupi jakiś. Dobra, tu bardzo dużo mi rzucają tej lepszej, e, znaczy ulepszonej wersji mojej starej pukawki, ale wydaje mi się, że to jest podpucha. E, żebym tylko zostawił mojego kałaszka. Dobra, tu dużo fajnych rzeczy. Gorzej jak znajdę Bourbona i powie mi, dobra, to teraz mi oddaj kałacha, bo potrzebuję, nie? <laughs> I zostanę bez broni. Tego byśmy nie chcieli. E, dobra, tu ktoś jeszcze jest? Nie, ale są jakieś gra granety, więc bardzo chętnie. Mm, dobra, to może pójdźmy trochę po ciemku, żeby w razie kolejnych przeciwników, żebym mógł faktycznie podziałać cicho. Chociaż nic nie widzę przez to, no ale dobra. Nie, to teraz to już chyba naprawdę nikogo nie ma. To sobie wezmę, to sobie wezmę. Coś jeszcze? Nie. Dużo broni. Bardzo dużo broni, no ale ciężko, żeby nie było, jak do mnie strzelali, nie? No z czegoś musieli do mnie strzelać. Eee, no i dobra, i to by było chyba już tym razem, naprawdę, naprawdę na tyle. A to co to jest za pukawka?
Jak to, co to jest? Aha, dobra, to jest to. To nie chcę tego. O, wolę mój rewolwer z powrotem. Weź sobie tam naładuj. I kałaszek i lecimy. Ciebie już przeszukiwałem? Nie jeszcze. Bardzo chętnie. Nabojki. Co tu macie schowane przede mną? Nie ma chowania rzeczy przede mną. Ja tu wszystko znajdę. Cholera, labirynt jakiś. Ale to nic. I tak wszystko znajdę. Tylko że tu nic nie ma. E, tu się pewnie mogłem przekraść bardzo fajnie. No, to dobrze wiedzieć. Tak jakbyście chcieli grać w metro, to tu się można przekraść fajnie, nie? A jak, a jak wolicie postrzelać, to można też sobie postrzelać. Bardzo fajnie. <laughs> A, mistrz. Mistrz grania po prostu. Dobra, tam można zejść na dół. Co tu jeszcze jest ciekawego? Y, o, aha, dobra, okej. Dałem się zrobić. E, o, tu sobie kogoś zabili chyba. Czy ja się wyleczę z automatu? Czy muszę użyć apteczki? Nie, wyleczę się. Dobra, czyli jest jakiś tam system e, szybkiego leczenia ran. Co to jest? Też jakaś strzelba fajna. Śpisz? Śpisz, dobra, to śpi. Aha, i tylko po strzelbę mogłem tu przyjść. Nie, to chyba nie. Chociaż nie wiem, czy to nie jest ta, z której Bourbon strzelał. Czekajcie, zmienię sobie rewolwer. I zobaczmy, co my tu mamy. O kurde. No, to chyba sobie zostawię to, a rewolwer zostanie. No bardzo długie przeładowanie, ale kurde, siła ognia przepotężna. Dobra, to tak zrobimy. Tak sobie zmienimy i idziemy, nie wiem czy na dół, czy tutaj.
What did you bring with you, bastard?
A, czyli mogłem iść na dół. Cholera jasna.
Answer, suka, or I will shot you! What? Who is it? Who is it? One night! Hypocrite Bourbon who?
Dzień dobry.
Who the fuck?
Who the fuck? No nie, czemu żeś się, Bourbon, tak długo zastanawiał nad strzałem? Ja jebę. Dzień dobry.
You can keep your weapon down, young man.
Nie. A nawet zmienię, żeby ci wypalić jeszcze prosto w twarz ze strzelby.
A sad but not unexpected finale for the likes of him. My name is Khan.
Kan, no i co?
Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed. I'm going back to Cursed. This station's humidity is making me rheumatic. If you'd rather share your friend's fate, then by all means, stay.
No dobra, niech ci będzie. Pójdę z tobą. <laughs> Dobra, kałach, a to sobie amunicję wezmę. Tutaj bardzo dużo towarów, fajnie, fajnie, fajnie. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze więcej towarów, ammunition. No trochę ten, Bourbon zginął na własne życzenie, jeśli mogę tak powiedzieć, bo za długo się czaił, żeby w ogóle wystrzelić, nie? Więc, więc tak to się właśnie skończyło. O, notatka, już nie pamiętam, martwe miasto żadnej nie znalazłem, nie? Zajebiście. <laughs> Ech, tacy ludzie jak Bourbon chyba rodzą się już z pętlą na szyi. Przez całe życie kroczą po krawędzi, ryzykując wszystkim każdego dnia. Wydaje mi się, że mogą tak bez końca, ale nie da się oszukać śmierci. Jeśli przywykniesz do spacerów skrajem przepaści, pewnego dnia polecisz. Dlaczego ja w ogóle w tym wszystkim mówię? Chcę sam siebie przekonać, że nie jestem winny jego śmierci? Może to musiało nastąpić prędzej czy później, bo sam dokonywał takich, a nie innych wyborów. Nie, tym gadaniem chcę zagłuszyć cichy, irytujący głos w mojej głowie, który uparcie mi wyrzuca, że mogłem coś zrobić, mogłem jakoś zmienić jego życie. W końcu nie był z niego taki zły człowiek. To nigdy nie jest nasza wina, to otoczenie. I kim w ogóle jest Khan, żeby go osądzać? E, no może się znali, no. Kurde, dużo tych kałachów. Ja to mogłem nie brać tamtego. Chociaż no nie, tamten... Tamten mi się należał, nie? Bo, bo Bourbon mi go obiecał. Tu dwa nawet <laughs> piszą. No, także ten, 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 co mam go teraz, to mi się należał. Dobra. Szczury jakieś. No dobra, Khan.
A wise decision.
Prowa. Mam ja inną? Mogłem za tobą nie iść? Nie wiedziałem. Myślałem, że tak jakby, wiesz, masz wybór, ale, ale nie.
Khan's appearance caught me by surprise.
Pojawienie się Khana całkiem mnie zaskoczyło, choć przecież w trakcie starcia z bandytami czułem, że pomaga nam ktoś ukryty w cieniach.
Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows. Khan assured me that Bourbon's fate was not tied to my own.
Chan, Khan, Han zapewnił mnie, że los Bourbona nie wiązał się z moim własnym.
But I regretted his death.
Żałuję jednak, że musiał zginąć. No szkoda gościa, no. Pomógł nam jednak. Halo? Aha, tu już żeśmy zamknęli i idziemy tutaj, tak? Czy mnie się... Czy mnie latarka nie działa, czy się wyładowała? No, trochę... Trochę nie działała, dobra. Co ja tak wolno idę? Smutno mi, czy co? Nie, pajęczyny tam. Dobra, Khan, czekaj. Jezus! Nie podobają mi się te rzeczy. Gdzie on polazł? Zamknięte. A tu jesteś.
Nobody ever walks here. Neither people nor beasts. Even the rats are absent.
No to dobrze, nie? Jak nic tu nie chodzi. No, biorąc pod uwagę, znaczy zakładając, że mówiąc zwierzęta masz na myśli mutanty. Czy jak one się tam nazywają fachowo. Co ty robisz?
They know we are here.
Aha, czyli jednak ktoś tu chodzi.
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
No, mogę? Chcę posłuchać. Uuu.
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Coś słychać, tak?
I know this tunnel, and it knows me.
Ech, no i mam. Dostałem w ryj. Od cienia.
Let's move.
<laughs> Za podsłuchiwanie.
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
Dobra, pójdę zaraz za tobą, to przeżyję, nie? Czy nie? Czy to tak nie działa?
Please keep the light on, my friend, or else we might stay here forever.
Ja tak zwalniam czasami, nie podoba mi się to tak do końca. O, znowu te opary.
Freeze and look forward.
Ała, nie po oczach.
I don't think the word who is applicable here.
U, cień. U. Powiedz, że też to widziałeś.
We need to go around it. Don't touch the silhouettes.
Dobra, nie, nie będę, nie.
Concentrate.
Nie dotykam. Ała! Co może? <laughs> To jest straszne. Może strzelba będzie lepsza, bo to jednak mały dystans. Idź! Nie chcę wąchać twojej dupy. Możemy spalić te pajęczyny?
Mom, where are you?
Uuu, night vision. Dobrze, taki celownik bym sobie musiał do tej mojej e, sneaky broni zamontować. Możemy to spalić? Bo ja mam zapalniczkę. <laughs> A, widziałeś? Przepraszam. Już nie będę. Już nie będę palił pajęczyn, nie ma problemu. Zrozumiałem przekaz. Czemu ja tak dziwnie chodzę? Raz idę, raz biegnę, raz nie wiem, co się dzieje.
Move aside, Artyom.
A co, coś jedzie? Pociąg widmo. Ha. Nice. W ogóle mi się to nie podoba. A, tak było, tak?
This tunnel has to relive its past over and over again. And those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
O, to tu jest sprawa dla Wiedźmina. Duchy zostawiły nierozwiązane sprawy i trzeba tutaj je odegnać stąd, załatwić sprawy za nich. Dziady odprawić.
Let's go.
No, ja myślałem, że cały czas let's go'ujemy, ale <laughs> najwyraźniej się pomyliłem.
Dobra, tupu, tupu. No nie jest tu za przyjemnie, muszę przyznać. Zresztą na razie nie było miejscówki, w której byłoby przyjemnie. Nie, na stacjach jest przyjemnie, to fakt. To trzeba, to trzeba przyznać. Na stacjach jest przyjemnie. W miarę.
Freeze and look forward.
E. Ty masz jakąś broń w ogóle? Bo jak nie masz, to znaczy, że nie będziemy się tu strzelać.
A battle raged here long ago.
Tak myślę. O Jezus!
The defenders still man their stations. Follow me, but remain at my back.
Dobra, dobra. Spoko, zostanę, zostanę za tobą.
Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram om alum ram, om castone lapio asterium manto, castone lapio asterium alum ram om alum ram, om castone lapio asterium manto.
Mówisz, że modlitwy pomogą? Zresztą cholera wie. Jakie to są modlitwy? Nie brzmi mi to na rosyjskie, ani słowiańskie nawet.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
Ale co? Że znasz takie rzeczy? Czy że to działa, czy co?
I was with them when they died.
Byłem z nim. Aha!
Only I survived.
O to chodzi. Czyli wiesz, co tu się wydarzyło. Okej. O, jednak masz broń.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete.
No to świetnie.
Heaven, hell, and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in the metro.
A!
A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Tak sobie to wytłumaczyłeś. Czy tak jest naprawdę, że to nie jest twoje wytłumaczenie, tylko naprawdę tak jest. A teraz już mogę cię dotykać? Bo bardzo jestem ciekaw. O właśnie. Ech, no wolałbym, żebyś nie miał broni, nie? No dobra. Jak już musisz, to miej. E, czekaj. <laughs> Tak mi nie rób. Może też zmienię na kałacha?
Ah, shit!
To nie ja. Przysięgam. <laughs> To ten szczur, mogę go zabić, jak chcesz. A, <laughs> mi się chciał schować, skubany. A, dobra, już mam max. Czekaj. Czad. Czy jak ci tam? Chan, Han, Kan. Czekaj za mną, kolego. Gołe baby! Dobra. Jestem cicho. Ready? Ready to shoot the motherfuckers. No, skupiam się.
I? Już? Mogę się odkupić? Czy mam drzwi otworzyć? To mów, że mam... Haha, wow! <laughs> O, uj, uj, czad, ratuj! Motherfuckers! Okej.
Damn, this unfortunate is from Cursed. Clearly things are bad there.
Który nieszczęśnik? Ten tu? No bywa i tak. To są chyba jakieś mocniejsze wersje tych, co je widzieliśmy wcześniej, tych włochatych na powierzchni, nie? Czy w ogóle to jest coś innego, bo to w sumie żyje w tunelach, a tamto żyje na powierzchni.
Let's go.
A, tak to będzie działać. Dobra, dobra. Wszystko już wiem, ogarniam ten świat, gościu. Znaczy, <laughs> tak naprawdę to ani trochę, ale no dobra. Dobra, jakiś save'ik by się przydał, bo już by trzeba było kończyć powoli. Pajęczyn nie palę, bo to się nie podoba gospodarzom.
Concentrate.
Okej, mamy zapis gry. Dobra. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Było trochę skradania, dosłownie jakieś dwie sekundy, <laughs> było trochę strzelania, było trochę strachów, czyli wszystko, myślę, czego się można od metra, oj, trochę uczuć, bo Bourbon zginął, więc myślę, że wszystko, czego się można po metrze spodziewać, a na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę, albo suba, albo jedno i drugie. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.